Okej, witam serdecznie w kolejnym odcinku LEGO Batman trzy Beyond Gotham. Moi drodzy, napierdzielamy do misji następnej tak naprawdę, następnej. Mam wrażenie, że mam trochę głośno grę. E, szczerze, najchętniej bym ją sobie od razu troszkę ściszył, bo ogłuchnę mam wrażenie. Mam nadzieję, że dłużej wam to różnicy nie zrobi. Ale ja tutaj no, ogłuchnę, jak tego nie, nie zmienię. Naprawdę dziwne. Wydawało mi się, że grę miałem dobrze dostosowaną, a jednak już nawet ostatnim razem mm, się okazało, że miałem ją troszkę za głośno. Miłość ci wszystko wybaczy. O, to będzie siedziba różowych latarni. I czyżby to była ostatnia misja z tej serii? Nie, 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 przepraszam. Jeszcze trzy, nieważne. Ale zróbmy sobie misję o miłości. Czemu nie? Zróbmy sobie trochę bardziej tak... Zaraz, co to jest? Tryb fabularny? Nie na pewno. No tak, oczywiście. Mm, co to, co to kurde będzie? Coś takiego bardziej emocjonującego może. Okej, mamy naszą satelitę. Napierdzielamy. Zamaron się to nazywa więc, tak? Zamaron, no dobrze. Różowiutko, pięknie, ładnie.
Mine. Mine. Ooh, sapphires. Mine.
To są szafiry?
Flash, I have a bad feeling about this.
Je.
Mine. Mine.
Właśnie, Greedy Flash w dalszym ciągu.
Halt, intruders! You dare to steal from us?
From us?
No, we just wanted to...
Silence! What's this? A metal man with no heart? What a loveless horror! Attack, Sapphires!
A, czyli one wyczuwają, które stworzenia mają serca, a które nie. No to jesteśmy w dupie, panowie.
This was not part of the plan, but we must defend ourselves.
Mamy...
So, they're actually attacking us, right? It's not just me being scared?
A no tak, bo Cyborg jest tutaj taką pizdeczką, zapomniałem. Flash jest greedy, Cyborg jest, jest takim frajerem, a Martian Hunter chyba jest jedyny normalny, nie?
There. We need to block that portal to stop their attack.
Good idea. One of them could try and steal my mask or something.
Haha! Jezu, jaki on jest greedy, masakra. Eee, Cyborg tutaj mam rozumieć, że z kostiumem sonicznym, prawda? Ciach, ciach, pięknie. Dobra, nice. Coś tu wypadło. Okej, jeszcze jedna część. Usmażymy jeszcze jedną. Okej, zabiję... O, wszystkich usmażyłem, okej. Można i w ten sposób. Tutaj złożymy coś dla Flasha, tak, dokładnie dla Flasha jego stację. Mm, teraz działaj ty, mój drogi. Yy, mam spamować ten przycisk? Czemu? Co jest?
Aha, aha, że... Dobra, okej. Przez chwilę po prostu nie skumałem, o co z tym chodziło. Zapomniałem, że to jest to szybkie składanie. Okej, co za pompa jest? Co będziemy pompować? Woda, okej. Aha, i kwiaty w takim klimacie wyrosły, tak? No nie, no nie wiem, czy to ma do końca sens, ale... No, no, no okej, no nie będziemy się jakby czepiać tutaj tego wszystkiego. Ale fajne kwiatuszki, to mi się to z Trinem kojarzy, kurde, aż by się chciało zagrać w Trina. Ja, normalnie to była fajna przygoda. I w sumie moja pierwsza seria była z Trina też. Kurde, było, było. E, ja, ja nie wiem tam przejść? Nie, tutaj cyborga muszę w tę stronę dostarczyć ze strojem tym elektronicznym. Aha, i zamknęliśmy to.
Your old pal Adam West in a jam like this, would you?
Um, e, co ja mam, mam ten impuls i gdzie indziej go mam rozumieć? Powinienem wsadzić, ta? Ale pytanie brzmi gdzie? Oj, zostaw mnie już, kobito. Um, e, nie wiem, gdzieś z tej strony może? Czyżby tutaj? Fajnie to świeci. O, może tutaj, zobaczcie, jest, jest, jest. Mam miejsce, znalazłem. E, no, dawaj, dawaj. Dobra, mogę też w ten sposób. A w sumie a propos Trina, będziemy mieli okazję jeszcze w tym roku zagrać w od-, czwartą odsłonę gry, z tego co gdzieś tam widziałem. Nawet nie, nie wiem, czy już wypuścili jakiś gameplay z tego, ale jest, było na E trzy zapowiedziane, prawda? Było, było zapowiedziane Trine. Kurde, to jest, to jest dopiero fenomenalna gra. Um, tutaj mam rozumieć, że żeby tej bariery się pozbyć, trzeba iść w stronę tego promienia tam u góry. Ale tego nie mogę wysadzić, więc raczej lipa póki co. A może tam jakoś się dostać zaraz, zobaczymy. Ten Martian Hunter to w ogóle latać chyba potrafi, nie? No właśnie, ty potrafisz latać, chłopie. Nie przelecisz tu? Przelecisz tu, hej. Ale mam rozumieć, że tutaj... Chyba powinienem tutaj później przybyć dopiero. Bo wygląda to tak jakby... Ha. Głupio zrobili w sumie, że tu można przelecieć w tym momencie, bo nie wydaje się to czymś, co należy teraz zrobić. Bardzo długo utrzymuje się ten efekt noktowizji. O, to jest dla mnie.
Hey, Manhunter! Don't leave us here!
Do not fret. I will destroy the power source to lower the force field.
Pięknie. Dobrze, świetnie ci idzie. A możemy się zamienić w tę taką bestię? Dało się chyba zamienić tego większego, nie? Właśnie, o, jest i on! Cykfuch.
Dokładnie, pamiętam Martian Huntera z LEGO D C Super Villains.
Now to find a way inside. Perhaps the energy beam from that statue can help.
No fair. I want a statue. You have a statue back at the Hall of Justice. I want that one too.
<laughs> E, nawet słodkie to było, tak powiedział, to trochę zrezygnowany. E, co ja z tym mam zrobić? A, magnetyczny strój, tak? Dobra, wyciągamy to. Okej, teraz trzeba by to wyciąć. Laser też masz. Laser ma chyba każdy cyborg w każdym stroju. Bardzo dobrze. Okej, czy to będzie bieżnia? Chyba tak. Wygląda na bieżnię. Um, Okej. Napierdzielaj, Flashu. Sprinty w tym roku będą siadały. Jak masełko. Dobra. Jak to ładnie się wszystko wycelowało, nie? Niesamowite. No i teraz wreszcie możemy tutaj przejść tak formalnie, nie? Ale dziwne, że dali wcześniej możliwość tam przelecenia. Nie, to chyba nie było do końca przemyślane. Czy to możesz walczyć w jakiś prostszy sposób z nimi, a nie przy każdym, przy każdej kręciołka napierdzielać? Flashem się spoko walczy, dopóki nie zacznie wydziwiać. Okej, trzeba by to znowu zamknąć, nie? Tutaj idzie ten power source, a tutaj musimy Man-, Martian Hunterem chyba um, zyskać kontrolę nad umysłem tej jednej dziewuchy. Dokładnie. Możemy na przykład załatwić jej koleżanki. Dobra, żeby sobie tutaj wyczyścić teren. I nie wiem, zniszczyć to może? O właśnie, zniszczyć, nie? Exactly. Teraz cyborguś, strój soniczny. Ło, jak dupło! Zmień strój na elektroniczny. Spoko. No i tyle w temacie. Nie wejdą już na szczęście. Zbierzmy niebieskiego klocka, bo no głupio nim pogardzić, nie? Głupio pogardzić takim niebieskim klockiem. Kim bym ja był? Mm, magnetyczny, a ten impuls dalej mamy tam gdzieś. To jest fajne, że ten impuls elektroniczny się zachowuje w stroju, że tak powiem. E, jak to mam poskładać? Okej. To są schody? Nie, nie wiem co to jest. Czy to jest do ładowania się? Oh shit, to jest chyba do ładowania się, tak. Będziemy latać. No tak, bo musimy w sumie cyborgiem wlecieć tutaj i przekazać ten impuls, a że on latać nie umie za bardzo, to mogłoby to rzeczywiście sprawić mu problemy, prawda?
Dobra, cudnie, no i tyle w temacie, nie? Wezmę sobie strój ten, bo jest fajny. I pewnie teraz walka finałowa, tak? O, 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 dawaj, dawaj, dawaj.
Phew. Oh, that's huge! Mine!
Caution, Flash. I doubt that it's unprotected.
No właśnie. Co to było? Holy shit.
What?
Okej.
Now, now that's something I should be scared of. Having a pet like that would be awesome. I want one.
That force field. We're trapped.
Trapped?
No co ty?
Oh no, game over!
Remain calm, Cyborg. We need to find a way to fight that beast.
Dobra, na razie niszczę wszystko naokoło, żeby coś z tego poskładać, nie? Bardzo dobrze, Flash szybko składa, harfę. Zagramy jej. Trochę jak ten trzygłowy pies z Harry'ego Pottera, nie? Musimy zagrać na harfie. A nie, to on gra, ona gra na, na harfie. On, ona, nie wiem. Niby jakiś jaszczur, ale też różowy, więc mogę, nie wiem, stwierdzić, że ona. Co, mogę jej walnąć, teraz dupnąć? Czy może... O, wysadzić jej to tak, wysadzę jej to. No come on, ta harfa powinna wybuchnąć, nie? Właśnie. Dobrze, zaraz się poskłada na nowo.
It worked! Where'd the monster go?
Dobra, szybko idziemy gdzieś dalej. No, okej. No, ale lata jeszcze. Latający wielki jaszczur, no super, makes sense.
Man, that was scary.
Co my tu mamy? Coś dla mnie? Oh shit. <gasps> Tak! Wchodzimy w ścianę. Super, nie wiem, czy to nie jest czasem coś pobocznego. A, a może nie, może musimy tutaj zniszczyć to podbudowanie. No, smash się, dawaj. No okej, nie, dobrze, dobrze, stworzyliśmy schodki, jakoś tam otworzyliśmy to. On wróci tutaj sam, chyba wróci, nie powinien przelecieć. Tak, przeleciał z powrotem. Elegancko. E, witam ponownie. Jaka panorama fajna.
The creature appears to have a weakness for romance.
Woo!
I hope you're not suggesting we ask it out.
No nie, raczej, raczej nie musimy go nigdzie zapraszać. Um, to jest woda, czy, czy co to jest? Nie, to jakieś tak czarna ziemia po prostu. Ała! Ej, no to bolało, tak? Tak się nie robi. Czy ja to muszę... O, to muszę wysadzić. Już to widzę. Um, weź strój rozbiórkowy. Dokładnie. Ciach, ciach. Okej, teraz wysadziłem wszystko oprócz tego, co miałem wysadzić, nie?
Dobra, dawaj to też. I z tego jakiejś części powinny nam wypaść, bodajże. Super. I tutaj Flash właśnie coś poskłada nam. Ojej, nie zdążyłem. Shit. Dobra, działaj. Ciach, ciach, ciach. Co on zbudował? Czy to jest... Aha, naprawdę? Serio? O Boże, o nie. Holy shit. Czy my będziemy czerwonym cyborgiem tutaj teraz? A, no nie. Nie wierzę. Aha, dynamit. Jaka niespodzianka, ja pierdzielę. Naprawdę zaprosiliśmy na, na kolację te bestie.
Hey, I want that back. It's mine.
O Jezus, super. Um, ziewa mi się trochę, sorry. Ale dobra, wracamy. Nie wiem, obstawiam, że trzeba iść na drugą stronę właśnie. Ostatnie życie temu czemuś zostało, teoretycznie. Ale chyba drugi raz się nie nabierze.
No, it's back again! You said this place wouldn't be scary, Manhunter, and I believed you!
Cyborg, we must try and remain calm and concentrate on the task at hand.
Dokładnie. Spokojnie, ob obronię cię, cyborgu. Dobra, co ja tu muszę zrobić? Um, żeby to miało ręce i nogi. Muszę pewnie znowu tamto przejście zamknąć, chociaż okej, zobaczmy. Ojej! Tutaj co potrzeba Brainiaka? Tutaj nic nie zdziałamy nim. Może tu właśnie coś poniszczę u góry, nie? Coś z tego się złoży? Chyba nie bardzo. Um, e. No dobra, trzeba się rozejrzeć. Na razie nie dostrzegam tu nic szczególnego. O, dobra, już mamy. Jest ok. Serduszko, o! I rzucimy w nią sercem, tak? Martian Hunter gdzie jest? Teraz musisz trochę urosnąć, kolego. Chociaż cyborg w sumie też mógł, nie? Wow, nie ruszyło mnie to nawet, nice. Leci, dup.
Oh, gentlemen, my apologies. Love can be quite a wild emotion to tame.
Greetings, Star Sapphire. I bring word from Hal Jordan. We need your help in reverting the damage done by Brainiac to the planet Earth.
Anything for Hal. Lead the way.
Mine.
O, bardzo dobrze.
Mine. Mine.
Okej, to poszło spoko, nie musieliśmy nic wykradać. Pewnie dlatego taką ekipę bez latarni tutaj przyjęto. Bardzo dobrze, bardzo fajnie. To jaka jeszcze latarnia nam została? Jeszcze chyba niebieskiej nie było, prawda? Wydaje mi się, dobra, no ale to oczywiście zrobimy w następnym odcinku. Zobaczmy, co tutaj w filmiku nam powiedzą. Czy to jest też loading screen, tylko takie jakieś inne ujęcie.
Nie. O dziwo nie.
Easy, easy.
Okej.
Another textbook landing.
Brawo. <laughs> Nawet spoko, fajnie. Warto było dla tego joke'a ostatniego. Jest z nami teraz, okej. Dobra, to ja wam dziękuję ślicznie za oglądanie, no i do zobaczenia następnym razem. Hejo!